Skrzydlaty truposz śmierci. Dzisiaj wam pokażę wybuch Coca-Coli. Zresztą mamy dwa, a to pepsi. Dobra, no to zaczynamy. Najpierw otwieramy.
Daj, otworzę ci oczy, co?
Upsi.
Dobra?
Okej.
No.
Odsunę to.
Jak widać, pogoda nam nie sprzyja.
No, dobra, i za 3, 2, 1.
No, trzeba poczekać.
Jak widać, fajnie wybuchło, tylko kurde. Dobra, mamy jeszcze drugie.
Do drugiego ci się nie zmieści. <laughs> Zmieścił się? A to był.
<laughs> Musiałem sobie wziąć, sorry. Uwaga, uwaga! A kto chce pepsi?
Ja.
Ja. Dobra, to mnie. No to widzieliście. Wybuch, eksplozja Coca-Coli, no pepsi. No jak się wam podobało, dajcie suby, 10 subów i jestem w niebie. No to dzięki, narka.